Dzień dobry, z tej strony Patuś. Witam w kolejnym odcinku z AFK Areny. Wbiłem 33 chapter i na ten moment, kurde, no nie pójdę dalej, bo już są trzy teamki. Co prawda trzeci teamek jest taki, wiecie, na goldy, nie? Na legendę, ale still, brakuje trochę ludzi. Trzeba tu trochę podreperować sytuację. Czekajcie, wezmę sobie, o tak, uchwyt. O, jak już tak siedzę, to zróbmy to w ten sposób. No, ale za to, może coś dzisiaj to się uda dotegować, bo mamy 20k diamentów. Do tego mamy trochę zasobów, nazbierało się. Do tego możemy założyć te czwórki, więc kolejna bardzo dobra informacja. Do tego wszedł nowy Wilder, który z oględzin mych wygląda, że jest bardzo fajny. No i ja czekałem na tanka w końcu z Wilderów, no bo sama Miszka to już dawno temu, nie? Trzeba kogoś jeszcze, tym bardziej, że wiecie, no dużo się tych Wilderów używa i u nich tak brakowało. Więc co, pootwieramy sobie, ulepszamy sobie, naprawdę jest tego dużo. Na pewno zaczniemy... O, tutaj róg mi wszedł, fajnie, bo on się przydaje. To jest jeden z takich artefaktów, który się często używa. Zobaczmy, czy tu możemy coś. Nie możemy. Dobra, to lecimy z te czwórkami na rem. No bo trzeba. Jak widzicie, na te czwórki to jest ogromny przeskok, jeżeli chodzi o siłę. Prawie dwukrotny, prawie, ponad dwukrotny, a nie prawie dwukrotny. No i tak to wygląda. Tutaj u niej już mamy wszystkie te trójki, więc jest git. Pomału sobie tutaj kręcimy Iwanka. Ja już tutaj, o, właśnie drugi itemek mu skończyliśmy. No, Naroko, Palmerek też się robi. Liberta też się ładnie robi. Tutaj już tylko czekamy na kamyczki. No i co? I pomału, pomału to się dzieje, nie? Mebelki lecą. Do tego. Tutaj jakiś krasio można mu dać. Pomału, naprawdę jakoś tak sensownie pomału się to zbiera, wiecie? Pójdźmy sobie tutaj do gospody pod dębem, czy tam czymś. Lista życzeń wygląda następująco. I pootwierajmy, zobaczmy, co tu poleci. Scarlett, bardzo dobrze. Ona też chce 9 mebelków, więc jak najbardziej jej damy. Eorin, no i również bardzo dobrze. Ok, to sobie sprzedamy oczywiście. I może jeszcze nam tutaj starczy na coś. Scarlett dostała 3 mebelki. Patrzcie, jak Eorin ładnie idzie. Bardzo mi się to podoba. Recykling. Pyk. No i super. Starczyło na jeszcze jedno tworzenie. Niestety nic tutaj nam to nie da. O, i tak by to wyglądało. 4 mebelki off do Eorina. No dobra, no to już jestem zadowolony z tego openingu tutaj. Tygodniowe się robią pomału.
Ile mamy? Mamy miejsca dużo na bohaterów. Więc co? Zacznijmy od tych kamyczków, nie? Mamy 10 aż o Pipa. No i dobrze, Pipa się oczywiście jak najbardziej przyda do Toranchiza. Czy coś fajnego? Uwaga! O! Hendrik. Hendrik też jest gitankiem. Będzie na pewno używany prędzej czy później. Toran, Lyka, Greyzul. Dobra, Gidżo polecieli, nie? Ile mamy miejsca? Jeszcze dużo. No to otwieramy sobie tych. Gdzie to jest? 26 fooda. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Trzeba tego Grezula zacząć robić. Pomału. Okej. Teraz pytanie, kogo nam brakuje? Bo ja już tak długo minęło, że ja zapomniałem już. Na pewno nam brakuje jednego czy dwóch? Dwóch. No to oni za niedługo polecą, to z nimi się nie śpieszymy. Tutaj też na spokojnie. Eorina chyba też nam jednego brakuje, nie? Tak, dobra. No i tutaj to też się nie ma co śpieszyć już. Trzeba na spokojnie. No dobra, to policzmy sobie w tych w leśne istoty. No bo szukamy nowego, szukamy Eorina. Fudzik też tam się przyda. O, i widzicie, z drugiej karty mamy tego ziomeczka i bardzo dobrze. On się nazywa Ateus. Mi się bardzo podoba. Jest wpyte. Dobra. Na pewno sobie też to zużyjemy, żeby sobie ulepszyć level. Co ja tu jeszcze mam, jeżeli cokolwiek? W ogóle jak wyglądają moi leśni tutaj? Kogo wyrzucimy? Prawdopodobnie, kurde, Solizę wyrzucę, no bo po co ona mi teraz będzie? Coś tu do drzewka dostałem. Okej. Rezonans ten. Przydałby mi się, kurde, nowe pole. Okej, sorry, sorry. Dobra. Więc w końcu jesteśmy tutaj. Ja zawsze lubię od tyłu chyba tutaj iść, więc lecimy tu. Szukamy oczywiście talii w międzyczasie. Kupujemy codziennie karty. No i tym razem bez tego. No i co? Mamy tego Libertę biednego. Kurde. Dobra, miejmy to za sobą. Brakuje nam całych trzech do Ascended. Wio. 10 bez. Dobra. Jeden jest. Trochę potwieraliśmy w tamtym odcinku, nie? Drugi. Jeszcze jeden.
Kurde, i co, będą mnie tak trzymać? Wiecie, że to może nie starczyć. I jest drugi, dobrze. Mamy Libertę na Ascended. Oczywiście potrzebujemy jeszcze jednego, żeby móc mu engraving zacząć robić. No ale Ascended to już mu odblokowuje itemki, a na tym najbardziej zależy oczywiście. Świetnie, dostaniemy tutaj backgroundzik, który już mu dajemy. O. Już dwa mebelki do niego poszły. Możemy na Libertę trochę zużyć, nie? Nie ma co. Liberta oczywiście idzie na samą górę. I już ma 4 mebelki. Dobra. I tych kolejnych nie będziemy robić, tylko niech mu się sam odblokuje. Ważne, że ma 4. I tak nie mamy 9. No i bardzo, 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 bardzo fajnie. I jeszcze zostało, jeszcze zostało. Potrzebujemy jeszcze tylko dwóch. Polecimy sobie najpierw tutaj, bo jakaś tam szansa jest, że on poleci tak po prostu. Oczywiście najbardziej się skupiamy na nowym Wilderze. Jazda. I jeszcze Eorin oczywiście też, nie? No i Miszka też jak najbardziej niech leci. A, nie mam już tutaj miejsca, okej. Okej. I mamy Eorina. To oni się z ten sami nie robią. Właśnie, co oni ode mnie chcą? Dobra. Leci Eorin. I go możemy sobie dzięki temu ściągnąć z wishlisty. Jeżeli chodzi o wishlistę, to kolejna postać skończona. Tylko kogo ja wstawię tutaj teraz? Nie wiem, czy ona jest skończona, muszę iść policzyć. W sensie, czy ilość sztuk jest. Raz. Ewidentnie nie jest. No dobra, no to teraz ona sobie wchodzi. I bardzo się z tego cieszymy. Dobra, jazda dalej. Jeszcze te 5 oczywiście sobie strzelimy. Ale ładnie z tym Libertą poszło. Przerażająco ładnie. Okej, pusto, pusto, pusto. Tutaj sobie walniemy oczywiście stąd. Oku, no trudno. Jerome! Czemu on mi tu tak daje?
Kawał otwierania z tego wyszło. Uuu. Ile tego gryzula? Ja muszę zaraz tego gryzula z wishlisty wyrzucić. Ile go tu już mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Kurde bela. No tak. Raz, dwa, trzy, cztery, jedna gwiazdka. No już jest na jednej gwiazdce. Tylko czy mamy kogoś lepszego, żeby tu wstawić? Lady Simone na przykład? Tak naprawdę, to tak sobie wam powiem. Dobra. Trzeba by go wstawić, żeby się pomału robił. W sumie to w ogóle tego pana też mamy. To już też nie potrzebujemy. To niech będzie Lady Simona. Dobra, okej. Jeszcze 5 zwykłych przywołań. Nie wiem, czy zaraz nie zaczniemy robić Gryzula, żeby sobie go połączyć z Remem, wiecie? Na ten moment. Póki jeszcze innej postaci jakiejś nie wyklepiemy. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj Żeromka nam jednego brakuje. No i dobra, niech tak to będzie. Czy możemy tu kogoś innego podwojować? Mamy jednego fooda. Nie, tutaj nie. Tutaj Skrek sobie czeka. I kolejną osobą będzie kurczaczek chyba. Ona tak nie leci, czy ona nie ma jej w wishliście? Nie leci aż tak. Kurde. Raz, dwa, trzy. Dobra, to zrobimy tak. O. I w kurczaka trzeba tu też jakoś to rozstrzygnąć sensownie. Spalmy go, bo to bez sensu takie trzymanie, jak dla mnie. I tutaj też by się przydało już nazbierać, żeby tam Rusa wbić na Mitika. Dobra. Tak, tak, tak.
Okej, kolejna osoba wbita i teraz tutaj trzeba usiąść i pomyśleć, bo tutaj są naprawdę ważne rzeczy do zrobienia. Ale widzę, że w ogóle nie ma fooda i tak, nawet na Odenka biednego. A jak zrobię tego Gryzula, to znając życie będę chciał go grać. Więc zostaje nam chyba dalej polować tą Szemirkę. Więc na ten moment go wyrzucę. I faktycznie dam tu tą Szemirę, żeby z nią połączyć sobie no tą Remnię, żeby odblokować jakoś, kurde, ten. Ewentualnie mógłbym ją teraz z Eorinem połączyć. Ale może ten Eorin będzie jakoś z tym walczył. Dobra, otworzymy sobie tutaj jeszcze Libertę. Okej, kolejny nie chce pojechać. Dobra. Tego nie ma co otwierać. Już za te tam jakieś... A czekajcie, jeszcze diamentów nie otworzyłem. Trochę ich też nazbierałem. Okej, zobaczmy, co tu się jeszcze da ugrać. O. Izold też jest git, choć w sumie nie da się go nigdzie grać, a ja go bardzo lubię. O, same potężne postacie, ale przynajmniej zbieramy po 100 diamentów. Jakiegoś tam fudzika, nie? O, o, o. Dobra, jak to teraz wygląda? Nadal chyba nie ma tu nic do stawienia. Mamy ją i tego. Odonów ile mamy? Odenów jeszcze mało jest. Myślę nad tym Gryzulem poważnie. Chyba się za niego weźmiemy pomału. Okej. Na więcej otwierania nas nie stać, ale dostaliśmy dużo prochu. Więc sobie otworzymy i można kolejny level wbić. Okej, zobaczmy, co tutaj nam wyskoczyło. Aha, bo poleciały nam takie buty. No to te buty faktycznie lepiej jest zabrać z Odena i dać na kurczaka. Oden niech ma takie, jak tu były. Niech kurczaczek ma. Już gotowe. Okej. I co teraz? Tu robiliśmy... Na Libercie już są skończone, tak? Liberta ma skończone. To teraz tutaj. Trzeba wszystkim pomału powbijać te trójki i te czwórki. Oczywiście to dużo zajmie w tym momencie, na tym poziomie, no ale gdzie nam się śpieszy, nie? Co dalej? Jakiś engraving. Engraving to on już poczeka sobie na Libertę ewidentnie. Mam ten zwój. Czy mógłbym kogoś na kogoś zamienić?
Musiałbym tu popatrzeć. Chyba już tak pozmienialiśmy, że tu nie ma co robić, wiecie? To jest właśnie kurde minus robienia ten jeden taki ten, że nie mam z kim rem połączyć. I to sobie leży. No i chyba finalnie ją połączymy z Grezulem na koniec. Trzeba mieć 20... Na zdrowie. Trzeba mieć 25 razy Ascended, żeby dostać kluczyk. Ja tu nie mam nawet dychy jeszcze, więc szybciej będzie z kimś innym połączyć. Tak myślę, czy ja gram w ogóle tego Eorina na kampanii? Czy teraz to będę grał, bo są trzy teamy, nie? To wszystko będzie grane. To powinno pójść, to powinno pójść też już teraz. A tutaj właśnie Eorin. Tak to ustawiłem, bo kurde, nie ma kogo wstawić fizycznie. Jest niby Tamrus teraz, jakiś Oden. A tak sobie działa. No widzicie, jak to jest. Ten trzeci team. Może mogę zabrać Liberta albo kogoś. Tutaj ustawiłem mocno teamek. Na przykład jakbym go zabrał i wstawił sobie tutaj, teraz nie ma kogo nawet wstawić. Dajmy na przykład Lucillę. Okej, tylko może zabierzemy stąd. O. Fajnie wygląda ten Liberta na Ascended, podoba mi się. Jeszcze z Lucillą w sumie to dobry teamek tutaj jakiś może wyjść. Okej, to spróbujmy taką. Okej, Rem sobie zultowała. Dobra, teraz kogo możemy stąd zabrać? Scarlett może? Scarlett też szybko umrze. No dobra, dajmy tu Odena i zobaczmy. Tu i tak chyba chodzi tylko o Iwana. A ten minimalny damage od Scarlett był potrzebny, widzę. Jeszcze mam jeden pomysł. A patrzcie jak minimalnie, kurde. Lepszy pet trochę i by poszło. To zróbmy tak. Jakoś to sensowniej teraz idzie. Ja tylko patrzę na ich manę. To wiecie, Daimon i Iwan muszą lutować. Jakoś gorzej chyba.
No teraz gorzej. Lepiej było w tym schemacie. Czyli jak ona umiera szybciej, to jest lepiej. Może damy sobie na przykład tutaj Brutusa. O, zobaczmy teraz. On sobie trochę przetankuje damage'u. W tym czasie Daimon zada dużo damage'u. O, no i widzicie, i problem się sam rozwiązał. Tylko teraz co nam to dało? Mamy na pewno tego Rina i go trzeba grać. Nie tylko na wieży. Mamy ją, mamy Skrega, mamy Miszkę. Jakiś supporcik jeszcze sensowny. Albo może Atalia. Ta Talia też jeszcze nie ślini. Muszę ją jeszcze dopracować. No tutaj mnie, kurde. Kto mnie tak bije i dlaczego tak mocno? Muszę się przyjrzeć. Wszyscy, najbardziej Mirael. Może tako? Kurde, wydaje mi się, że to level diff, wiecie? Dobra, w tym momencie to jeszcze nie pójdzie. To raczej niewykonalne. Nie ma już tutaj za bardzo co już zrobić. Ewentualnie SI możemy polepszać. Tu coś dostaliśmy? Nie. To jest ładnie, to jest ładnie, to jest ładnie. Atali. Braknie. Okej. O, tutaj możemy włączyć. Kto jeszcze nie ma SI? Ona nie ma, Oden nie ma. Tyle. Dobra, to zaczniemy od Tamrusa, bo on jest serio git. Okej, już na ósemce. I teraz pytanie, czy nie można tu jakoś ekwipunku pozamieniać, bo ja zauważyłem, że mam dużo ekwipunku i on jest zamieszany. Tu jest ładny ekwipunek, tu też. Okej, tutaj nie ma za bardzo. Czy możemy może na kimś innym? Na Palmerze? Gdzie jest Palmer? O, tutaj. On ma dwa razy na tych. Próbujmy na naszych. No prawie, prawie. O, no i dobra. Jeden itemek się dla niego wyrolował. Więc ultra git. O, i na przykład też mogę mu teraz zmienić artefakt na odpowiedni.
On w ogóle chce oko dury. No to nie, to nie zmienię mu na razie. Okej. Dobra, dobra, tyle. Tutaj trzeba nadal grać, nadal zbierać, bo tu jeszcze troszeczkę brakuje. Liberta już jest prawie skończony, więc zaraz będzie nam kierował wszystko, tylko trzeba dać mu też itemki. Jeszcze troszeczkę, jeszcze trochę brakuje, nie? No i kurde, kogoś trzeba zamienić za tego Palmera, bo on tam leży i się marnuje. Dobra, tyle w tym odcinku. Dziękuję serdecznie za obejrzenie, zapraszam do kolejnych odcinków, zapraszam również do poradników i cześć, pa pa!
I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.